To też jest, to, to, do tego też można wrócić, jak to właśnie w każdym kraju jest też inaczej.
Ściągliwość.
Proszę bardzo.
Tak, tak. Przepraszam.
No więc mm, gdy yy, pytałem pana o to, czy ten ruch na szachownicy Duchampa jest ruchem ostatnim, yy, miałem na myśli yy, nie tyle to, co mieści się w obrębie yy, w pańskiej twórczości, ile, yy, ujmując rzecz w skrócie, o to, yy, że kolejnym ruchem będzie ruch po Opałce i że równolegle odbywają się również jakieś ruchy na tej szachownicy. Czy tak to pan widzi? Czy podziela pan pogląd, jaki podziela na przykład Beuys, że w gruncie rzeczy, na temat sztuki, malarstwa w szczególności, że w gruncie rzeczy chodzi tu o wykształcenie formy, formy postrzegania, formy myślenia, formy odbioru świata i formy uczestniczenia w nim, że chodzi o y, uczestniczenie w tego rodzaju formie stworzonej przez malarza po to, by jak gdyby zabrać ją potem ze sobą i zrobić z niej użytek.
Mhm.
Użytek poprzez patrzenie na rzeczywistą, jaką, na rzeczywistość, jakąkolwiek by ona nie była, na rzeczywistość malarstwa i tą rzeczywistość życiową, jakby to określił Witkacy. Czy podziela pan ten pogląd? Czy w odniesieniu do państwa, do, do pana twórczości rzecz ma się w ten sposób, że odbiorca, przychylny i rozumiejący odbiorca, rozumiejący znaczy ten, który usiłuje, stara się zrozumieć, może w pewnym momencie zabrać tą pańską ideę i zrobić z niej jakiś użytek w najszerszym znaczeniu tego słowa.
Tak. Ja bardzo nie lubię e, funkcjonalności e, sztuki, tak jak nie, nie chciałbym widzieć w życiu człowieka tego właśnie sensu funkcjonalnego, jakby sensu, który może się skojarzyć zawsze, czy kojarzy się na pewno, jeśli się głębiej nad tym zastanowić, nad jakby rolą człowieka, ale z punktu widzenia może generała, który ma żołnierzy, czy fabrykanta, czy przemysłowca, który ma pracowników i tak dalej. Ja uważam, że życie jest jakimś bardzo złożonym absurdem i starajmy się z tego wyłonić właśnie sens jakby bez sensu, tak? Właśnie z tego bez sensu. I, i dlatego ja nie, mimo często moich wypowiedzi, które mają pewną cechę moralizowania sztuki przede wszystkim, ja się nawet często odwoływałem do takiego odniesienia, powiedzmy takie, takiego skrótu, że uważam siebie za Savonarolę w sztuce, to właśnie po to, żeby tę sztukę właśnie bronić, żeby powiedzmy bronić od, od, od lekkomyślnego zmarnowania tej całej historii. Duchamp w pewnym sensie Beuys też, choć Beuys Należy do innej, powiedzmy, mentalności, do innej, powiedzmy, kultury. Stąd Beuys jest bardziej przywiązany do sztuki, jest bardziej moralizującym twórcą, ale Beuys też stworzył coś, co ma pewną cechę wywodzącą się z Duchampa, że wszystko może stać się sztuką. I bezsprzecznie jest tak również w moim przypadku. Wyliczanka, znowu jakby powiedział ktoś nieprzyjemnie, stała się sztuką, czy proponuję ją jako sztukę, ale przecież nie o wyliczankę chodzi. Stąd moje, powiedzmy, przemyślenia ideowe, ideologiczne wręcz mają to do siebie, że ja próbuję trzymać się rękami i nogami obrazu, jego sensu, ale nie przez tradycyjną formę, tylko właśnie przez inność. Jeżeli jesteśmy, powiedzmy, w tych obszarach Beuys, Duchamp, ja nie miałem szczęścia poznać Duchampa, ale poznałem i dość często żeśmy się spotykali, dużo żeśmy przegadali godzin z Beuysem na temat sztuki. Nawet kiedyś udało mu się, udało mi się raczej, że spóźnił się na, na samolot w Berlinie, w galerii René Blocka. Miałem właśnie, byłem w trakcie przygotowywania wystawy i on mnie właśnie pytał o tego typu rację, właściwie po co malować, po co jeszcze obraz. I, i ta racja, powiedzmy, dla której powstała ta koncepcja malarska moja, była mu na początku zupełnie niejasna, właśnie ze względów czysto skrótowych, mimo że on był znakomitym rysownikiem, może nie malarzem, ale świetnym rysownikiem, nie rozumiał, jak można się zredukować do takiego absurdu. On miał pojęcia, powiedzmy, socjalne, polityczne, wierzył, był bardzo dużym idealistą. Ja jestem bardzo niedużym, ale może bardzo silnym sceptykiem. I moja postawa jest jakby formą, mówię o, o, o Yves Kleinie na przykład, jakby formą udowodnienia czegoś, co, jak, co jest wartością bez sensu, tą jakby nieużytecznością. Mówiliśmy o użyteczności, o funkcji sztuki i dla mnie funkcją sztuki jest właśnie jej nieużyteczność, nawet w postaci dekoracji. Mój obraz, ten obraz, o którym marzę, sprowadza się do, do obrazu nienamalowanego w końcu.
Wydawałoby się. To znaczy, że on jest wynikiem pytania, jakie sobie zadałem, jak, jakie powinien sobie zadać w zasadzie każdy malarz, kiedy stawia płótno na sztalugach, jeśli nie na sztalugach, to choćby na podłodze, i to powinien sobie zadać to pytanie, czy to, co powstanie na tym białym płótnie, będzie lepsze od tego białego płótna. Oczywiście to się wydaje bardzo skrótowe, bardzo dialektyczne może jako, jako pytanie. Właśnie wydaje mi się, że z punktu widzenia etycznego, logicznego takie pytanie było jednym z wielu, które mnie doprowadziło do tej idei, do przynajmniej tej idei w sensie dochodzenia do tej bieli zasłużonej, do tej bieli mentalnej, która ciągle towarzyszy mi przez cały czas tego programu. Po prostu jeśli uda mi się żyć tak długo, żebym doszedł do, do powiedzmy tej e, absolutnej bieli, to, to wtedy spotkam się nie z obrazem monochromu, tak jak powiedzmy Yves Kleina czy Duchamp, czy, czy Manzoniego, przepraszam, tylko obrazu, który będzie się kojarzył z obrazem nienamalowanym. Tu właśnie ten bezsens. Tu właśnie jest ta część, powiedzmy, jakby malarstwa dla niewidomych też, powiadam też, dlatego że te, te emocje malarstwa mogą zaistnieć tylko w naszych myślach, w naszych pojęciach o malarstwie. Także jeżeli ktoś będzie patrzył, jeżeli taki obraz za, powstanie, że nie będzie widać różnicy między tymi dwoma bielami, to jest tła i, i liczb, cyfer dokładnie, to, to komuś, kto będzie dość szybko przechodził, będzie się wydawał ten obraz absurdem, dlatego że on jest obrazem nienamalowanym, a malowanym przez całe życie jednego malarza. Całość właśnie tego programu będzie się znajdowała w tym jakby niewidocznym obrazie. Ale przy tej okazji chciałbym dodać, że te dwie, dwie biele są malowane dwoma różnymi bielami, cynkową i tytanową. Także ponieważ uważam siebie za sceptyka, stąd również znalazłem dla siebie jakąś gwarancję, żeby nie podejrzewano mnie o to, że maluję, czy twierdzę, że namalowałem to, co jest nienamalowane. To się da sprawdzić. Jestem w pewnym sensie świętym, może nie, ale Tomaszem tak.
Yves Klein, wspomniany, przepraszam, wspomniany Yves Klein Jak pan powiedział, i co nie pokrywa się z pańską koncepcją malarstwa, uważał, że jego błękitem, jego słynnym błękitem, który nazwał międzynarodowym błękitem Kleina, może się posłużyć właściwie każdy, ale w tym też była pewna dwuznaczność postawy, bo ja przypominam sobie z kolei inny cytat z jego licznych, zresztą bardzo poetyckich wypowiedzi, mianowicie cytat, gdy on leży na plaży, podziwia błękit nieba jako swoje dzieło i ma nawet za złe ptakom, że mu ten błękit przecinają.
Tak, rewolucją niebieską. To. I chcę podpisać o... Tak, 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 tak.
A więc to poczucie własności jakby jest tutaj ogromne w tym przypadku, w tej konkretnej wypowiedzi. Natomiast ja chciałbym zapytać w związku z tym o rzecz taką, czy w horyzoncie pańskiej twórczości znajduje się odbiorca i jeżeli tak, to w jakiej roli? Czy mógłbym zapytać o idealnego odbiorcę, który w sposób idealny uczestniczy w pańskim dziele? Tym odbiorcą idealnym może być również kolega malarz. Czy widzi pan taką możliwość? Krótko mówiąc, czy widzi pan możliwość komunikowania również czegoś? Zresztą nie chcę tego komplikować. Chciałbym zatrzymać się przy uczestniczeniu. Czy jest taka możliwość?
Jest. Wydaje mi się, że może w moim przypadku uczestniczenie w tym przedsięwzięciu malarskim, artystycznym powstało coś, co właśnie daje, choć wydawałoby się może innym, że ignoruję odbiorcę, przeciwnie, jest coś, co jest możliwością dzielenia się emocją malowania, realizowania jednego dzieła przez całe życie. Odbiorca, ktoś, kto będzie życzliwy mojemu malarstwu, może się włączyć w tą emocję, tak jak się włączamy w emocję pisania, czytania jakiejś książki, z tym, że to się staje w krótkim, powiedzmy, czasie, choćby, ja nie wiem, znakomite takie przykłady jak Joyce, dużo tych tomów, czy Marcel Proust, to są postacie w literaturze, które mają odniesienia również i do mojej idei. To jest Joyce, powiedzmy, pisze literaturę, ja maluję malarstwo. Powiedzmy, można, można byłoby z punktu mojego widzenia tak to interpretować. W związku z tym można e, uczyć się mojego malarstwa tak długo, jak ja się jego uczę. Tak długo medytować malarstwo, tak jak ja medytuję swoje malarstwo i swoje istnienie, czyli tak jak każdy również może i medytować swoje istnienie w odniesieniu do, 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 do tego, co ja robię w sztuce. Chodzi o takie y, Istnienie publiczności w tej, w tym, w tym typie emocji malarstwa, że po prostu ktoś, kto wchodzi w ten świat, niekoniecznie na wystawę, niekoniecznie przed obrazem, ale mentalnie może żyć światem malarstwa przez informację o tym, przez uczenie się tego, przez uczenie się podobne jak ja. Gdybym ja to, co ja robię, nie, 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 nie miał tych możliwości ciągłego zapytywania siebie o sens istnienia, po prostu o sens istnienia w ogóle i o sens istnienia malarstwa, to ja w tym malarstwie bym nie wytrzymał. Ale to jest właśnie, to dotyczy tych sfer, tych pytań, czy tych wątpliwości, jakie można mieć wobec mojej postawy. To przypomina mi anegdotę, która może lepiej zobrazuje problem. To jest osoba, starsza pani, zwraca się do mnie na jednym z wernisaży i, i mówi: ja jestem y, bardzo zdziwiona, jak można coś całe życie robić tak, jak to pan robi już od tylu, tylu lat. Ta pani już była w starszym wieku, ja trochę od, odszedłem z, powiedzmy z, z pół kroku od niej i powiedziałem, jak można tak długo i tak dalej. To są, to jest ten e, obszar, powiedzmy, e, idei wobec malarstwa. Jak długo można malować obraz? Dlaczego już nie, nie malować całe życie? A zatem jak długo można żyć? Gdyby dziecko sobie za, zadało to pytanie, nie miałoby żadnej szansy. Mówi, y, mówiłem o, jed, o jedności, o tej ekspansji jedności tej pierwszej e, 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 emocji początku mojego programu. E, gdybym myślał o, o takich skrótach, powiedzmy, jakie są kliszami, powiedzmy, schematami typowych twórców, znanych twórców, to, to kojarzy się również z taką historią, którą już kiedyś notabene opowiedziałem w telewizji, jak pan Stanisławski, dyrektor muzeum w Łodzi, zwrócił się do mnie po paru latach, po, już po nabyciu pierwszego detalu, o pytanie, czy mógłbym go y, przyjąć w swojej pracowni, warszawskiej oczywiście jeszcze, y, bo chciałby kupić następne jakieś prace, bo to było ich, ich powiedzmy założeniem, że jeżeli się kupuje od jednego twórcy jakąś, jak, jakąś część jego twórczości, należy za nim jakby podążać i patrzeć, co dalej, żeby się nauczyć jego myślenia, jego, jego, jego drogi. Ja na to mu pokazuję dalsze detale. Na to on powiedział, my to już mamy.
Są, a przecież to jest dyrektor i, i, i proszę mi wierzyć, my jesteśmy bardzo zaprzyjaźnieni i dzisiaj wydaje mi się, że mogę bez ryzyka powiedzieć, że znakomicie zna sens, powiedzmy, mojego przedsięwzięcia, ale właśnie jako odbiorca się tego nauczył. My wszyscy jesteśmy odbiorcami. I malarze, ci, którzy dzisiaj mogą mieć, czy inni artyści, czy nie tylko artyści, pisarze e, i nawet czy, czy ludzie filozofii mogą mieć jakieś zastrzeżenia, oni się, ja mam nadzieję, tego myślenia, tego powiedzmy nowego patrzenia, czy rozumowania, czy nowego konstruowania obrazu nauczą. E, Wydaje mi się, że, że tak zawsze było zresztą, zawsze tak było. Nawet w najbardziej banalnych przykładach twórczości, czy nawet w najznakomitszych przykładach, w tym sensie może również banalnych, powiedzmy Gioconda, która się wydawała by czymś tak znakomitym, dlatego że jest ładnie, gładko namalowanym obrazem, przecież tego ludzie nie rozumieją, co jest rzeczywiście wielkością Giocondy. Ja jestem zachwycony twórczością Leonarda i Gioconda jest jedną z najlepszych, powiedzmy, form tego malarstwa, właśnie tego sfumata, o którym już wspominałem, ale tu chodzi o to, że, że tego się ludzie nie nauczyli. Oni myślą, że nauczyli się. Oni widzą jakąś panią, tak jak się widzi, ja nie wiem, e, e, jakiś przedmiot, który jest ładny, ale nie jest przecież obrazem. Patrzenie na obraz, to już, już Pronaszko mówił bardzo mądrze, obraz nie jest odwołaniem się do natury, tylko do obrazu, a zatem jest malowaniem, jest pierwszym krokiem do mojej idei, malowaniem zatem malarstwa.
Ale,
Nie obrazu w tym przypadku, tylko już malarstwa. Dalej powiedzmy.
ale Stanisławski
Przepraszam, znowu.
Wtedy odpowiedź pokój.
nauczył się, mówiąc w cudzysłowie, pana malarstwa.
Mhm, mhm.
E, dowiadując się e, w jakiś sposób,
Na czym cała strategia polega, że tak powiem, tego obrazu? Tak, dramaturgia powiedzmy.
tak, że, że, że tu materialność przedstawianych liczb, cyfr nie jest najistotniejsza.
Mhm. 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 Tak. E,
Że na niej nie należy się zatrzymać, że ona raczej ma być czymś przezroczystym. Ale ja bym chciał zapytać, i taka była intencja mojego pytania dotyczącego Beuysa, który, który powiada, że no, sztuka służy temu mianowicie, żeby zabrać coś ze sobą i zrobić z tego użytek.
e, proszę.
Użytek nie w sensie zwykłej użyteczności. Mam tu na myśli rzecz dotyczącą całkowitej właśnie bezinteresowności.
Mhm.
No na przykład, czy ja mógłbym powiedzieć, że od Opałki nauczyłem się tego, że obraz, pojedynczy obraz, jako część pewnej całości, wart jest tego, żeby urządzić mu wernisaż. Czy mogę powiedzieć i mieć prawo, że tego nauczyłem się, albo to wyniosłem? Oczywiście każdy może inspirować się czymkolwiek i, i tutaj występuje pewna swoboda, ale Autor może być innego zdania. Czy można się w tym sensie czegoś nauczyć? Czy malarz, czy krótko mówiąc, yy, uważa pan, że yy, możliwi są uczniowie też pana yy, twórczości?
Mhm. E,
Albo współ, yy, współ, yy, podziel, malarze podzielający yy, tą, tą samą...
partycypujący, jak gdyby, tak.
Tak, oczywiście.
E, tak, zdarzyło mi się coś bardzo sympatycznego. Takie anegdoty czy takie historie zawsze wydają się może niezręczne, ale żeby zobrazować pewną specyficzność mojej sztuki, kolekcjoner wyprowadza się z miasta, jednego z miast w Niemczech, konkretnie z Münster, i robi galeria, która świadoma jest, że w tym mieście znajduje się tylko jeden obraz Opałki, robi pożegnanie tego obrazu. Jestem zaproszony na ten wieczór. Jest to wieczór dość dobrze przemyślany, bo wieczór ma być całą, całonocną taką jakby biesiadą wokół tego obrazu. Picie, gadanie i tak dalej. Dlaczego jest to w moim przypadku możliwe? Dlatego, że on sprzęga wszystkie obrazy. Sprzęga, oczy, oczywiście jak się patrzy na obraz jakiegokolwiek artysty, to jeżeli się jest człowiekiem kultur, posiadającym kulturę historii malarstwa, to wszystkie, powiedzmy, obrazy, które autor widzianego, przed, stojącego przed nami obrazu, zaraz nam przypomina inne obrazy, naturalnie. Tyle tylko, że oczywiście i, i dalej one nam pomagają w patrzeniu na ten obraz, który widzimy przed sobą, na tę choćby anegdotę, ale nie anegdota jest racją powstania obrazu, przynajmniej dla malarzy, tylko właśnie obraz, jakość tego obrazu. Ale w moim przypadku i ta jakość, i ten temat, powiedzmy merytoryczność tej, tej przygody znajduje się w tu i jest na zewnątrz. To znaczy, że żyjemy nie tylko tym, że ja wystawiam jeden obraz czy dziesięć obrazów, zawsze jest ich tyle, ile ich jest. W sensie mentalnym. To znaczy, że, że jeżeli ktoś widzi mój jeden obraz, widzi zatem wszystkie, jeżeli zna całą, całą strategię. Stąd on się dynamizuje, stąd moż-, istnieje możliwość odbioru obrazu, który będzie się wydawał, jeżeli do niego dojdę, obrazem nienamalowanym.
Jeżeli jeden widzi wszystkie, ale czy jeżeli widzi wszystkie, idąc dalej tym tropem, czy widzi coś jeszcze więcej?
Poprzez mnie
Czy w gruncie rzeczy przedmiot tych obrazów, czy w gruncie rzeczy obraz, o który tu chodzi, którego detale są malowane, jest właściwie przedmiotem duchowym? O to też mi chodzi.